Cześć, ja jestem Adi, a to jest mój kanał YouTube. Dziś jest czwartkowy poranek i postanowiłem sobie pograć w Battlefielda trójeczkę. Pogram sobie w dodatek Close Quarters. E, oczywiście na razie wałkuję z wami zespołowy deathmatch. E, wybrałem na dzisiaj dla was planszę, mapę o nazwie Operacja dziewięćset dwadzieścia pięć. E, widzicie zespołowy deathmatch na szesnastu graczy. Wchodzę do gry. Mam nadzieję, że pójdzie mi w miarę dobrze, żeby nie było zbyt dużego wstydu przed moimi widzami. Na razie jeszcze żyję. Dobrze. Zbieram na razie punkciki na celownik laserowy, bo uwielbiam go mieć przy swoich broniach. Fajnie bardzo się wtedy mierzy, celnie się strzela. Jest to naprawdę fajna sprawa. Wszystkim wam polecam. O i pierwszy trup. Jestem już bliżej swojego celowniczka. A więc jest czwartek, za oknem około dwudziestu, myślę, stopni. Pochmurno, ale cieplutko. Czasem nawet lubię, jak nie ma słoneczka, tylko jest pochmurno. My tu gadu gadu, a trup, trup ściele się gęsto. Aha, obudziłem się rano. O Jezus, mogłem się nie, nie kryć za tą kartonową ścianą. Ona przed granatem na pewno was, jak widać, nie obroni. Patrzcie, jaką dziurę ten granat wypruł. Aha, obudziłem się dzisiaj rano i wpadłem na taki pomysł, żeby dla osób, już się tutaj położył, żeby dla osób, które oglądają mój kanał YouTube, ufundować pewną nagrodę, nie wiem, za to, że w ogóle im chce się mnie oglądać. O, przeżyłem, przeżyłem. A więc tak, postanowiłem, że jeżeli mój kanał osiągnie sto osób oglądających, stu widzów, wtedy e, zbiorę te niki od tych osób, na, e, rozpiszę je na karteczkach, wrzucę do jakiejś urny losującej i wśród tych stu osób wylosuję, nie wiem, może jedną, może dwie, może trzy jakieś nagrody. E, taka gratyfikacja za to, że mnie <laughs> oglądacie. O, ale się wrąbałem w piekiełko. Przeżyję, przeżyję? Nie, skosił mnie jakiś. A więc wśród, wśród tych stu moich widzów rozlosuję jedną, dwie lub trzy nagrody, nie wiem. Zobaczę jeszcze, jaką będę miał zasobność portfela na daną chwilę. A w każdym bądź razie rozlosuję te nagrody lub nagrodę i wyślę do Was pocztą na wskazany, na podany przez Was adres. Losowanie, losowanie myślę, <laughs> nagram kamerą, wideo, żeby był dowód. Taka to będzie, ta kamera to będzie taka moja komisja losująca, składająca się ze mnie, z mojej ręki i z mojej kamery. No, to tyle. A więc dodawajcie mnie do ulubionych, zostawajcie moimi przyjaciółmi i tak dalej.
A może dostaniecie jakąś fajną, śmieszną nagrodę. No, to tyle na ten temat. Idę dalej walczyć. Bo rozgadałem się, a nie mam zbyt... O, jak widać, nie mam zbyt podzielnej, uwa- podzielnej uwagi. No i biegniemy dalej. Jakie jeszcze dzisiaj miałem przemyślenia <laughs> po przebudzeniu? Aha, wiem, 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 wiem. Wiem. Chciałem was poprosić o to, żebyście w komentarzach do moich filmów pisali, jakie gry byście chcieli zobaczyć na moim kanale. Nie wiem, z jakich gier przygotować dla was... No i zabity. Z jakich gier przygotować dla was gameplaye. Zawsze to by była dla mnie jakaś wskazówka, w co wy lubicie grać, w co warto, żebym ja zagrał. O, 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 trafię go czy nie? Uciekł. Może zaproponujecie mi po prostu do zakupienia jakieś fajne gierki, a chętnie w nie pogram i umieszczę filmiki z tych wydarzeń na YouTubie. Znaczy dla mnie z wydarzeń, dla was to nie są żadne wydarzenia. Te filmiki są tylko dla was nikłą <laughs> rozrywką. Ale zawsze jest... I znowu nie żyję. Zawsze jest miło, jeżeli się wie, że, że ktoś się ogląda tą waszą pracę, bo jednak zmontowanie takiej, takiego filmiku też zajmuje e, chwilkę. Najpierw... O, przygwoździli kogoś. Co tutaj się dzieje? O, tego nie przeżyję chyba. Przeżyłem. Przeżyłem. Muszę odzyskać troszkę energii, troszkę <laughs> wigoru, żeby mieć siłę na dalszą walkę. O, pop, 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 pop. Postoję tutaj chwilkę. Tylko żeby nikt nie rzucił za tą kartonowo-gipsową ścianę znowu granatów, bo będę musiał wiać po schodach w dół. Nie wiem co robić, tak się troszeczkę zawiesiłem. O, załatwił mnie. Jeszcze zmieniając temat z gier na coś innego. Miałem wam dzisiaj troszeczkę opowiedzieć o tej książce Snajper, którą zakupiłem za czternaście złotych. Jednakże nie zdążyłem poczytać, nie było w ogóle czasu. Może dzisiaj wieczorem przed snem troszeczkę... O Jezus, ale to nie frajer. Może dzisiaj przed snem troszeczkę poczytam i wtedy opowiem wam, czy warto ją kupić. Choć yy, mój przyjaciel troszeczkę mi już ją streszczał i mówi, że bardzo fajna książka i bardzo interesująca, bardzo fajnie się ją czyta. Także myślę, będzie ok.
Rzucę granata. Może ktoś zginie. Nic. Fajny celowniczek, cała bajerek, taka kropeczka. Ktoś tam by się pojawił, zaraz by dostał swoją śliczną główkę. To to, a nasz. Uuu, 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 Jezus. A tu stał jeden za nim jeszcze. W ogóle go nie widziałem. Może sobie, może jakieś szkła kontaktowe wsadzić w swoje oczka. Albo coś. Ale zadyma. Ups, szyby poleciały. Fajnie to wszystko wygląda w tej grze. Ło, tu jakiś karton, co to jest? Apteczki leżą, tu szkła. O Jezus, musiałbym reanimować chyba, ne? O ja, nie zadziałało. Jest, reanimowałem. Tego też w nogę pyknę. Super. Zbiegnę na dół. O, tu, tu, co tu, czołga się ktoś, czy zwłoki, zwłoki? Rzucę granata, tam chyba ktoś jest za tym barem. Mhm. O, tam na dole ktoś jest! Nie, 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 to nasz był. Mylą mi się guziki z nerwów już. Jak widzicie, chcę, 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 chcę wziąć coś do reanimowania do rąk, rzucam apteczkę, chcę rzucić apteczkę, biorę reanimator. Chcę przełączyć. Jest, jest, zabiłem wroga. Zabiłem wroga. Uwaga, tam ktoś na dole rzucił granat. Tu jest jeszcze jeden. Oj, mam nadzieję, mam nadzieję, że go zabiję. Jest, pięknie. Jeszcze jeden, jeszcze jeden. I pięknie. Naprawdę <laughs> piękna seria. O, teraz nie zdążę. Wiedziałem, że nie zdążę, ale dostałem jakiś order. Ale przyznam, że trup ściele się gęsto i to nie tylko w wykonaniu przeciwnika, bo ja też <laughs> padam na ziemię co chwilka. Przeskoczę przez tą barierkę i biegnę dalej. Deszcz jakiś, nie, to chyba nie deszcz, co ja mówię. Przecież to parking. O, już nie żyję znowu. W tym parkingu zawsze się boję, bo nie umiem dostrzec szybko przeciwnika. Z- zawsze mnie ktoś ubije. O, mam mój ulubiony laserowy celownik. Teraz z nim pobiegnę do boju. Zobaczcie, jaka będzie zaraz piękna stróżka czerwonego światła laserowego. Tak. Uwielbiam to. Mam nadzieję, że pomoże mi to w walce. Wiecie, bo, bo że to uwielbiam, nie znaczy, że, <laughs> że umiem z tego korzystać. Tak podpięty ten celowniczek laserowy z dołu broni po boczku, z lewego boczku. O Jezus! Nie żyję, nie żyję, szkoda. Jakoś spięty jestem. Ręce odmawiają mi posłuszeństwa. W ogóle mam jakąś niewygodną...
Ale pech. Ślepy jestem jak kura. W ogóle mam jakąś niewygodną pozycję na moim fotelu. Musiałbym kiedyś zainwestować ciężko zarobione pieniążki w jakiś fotel wygodny, bo, bo, bo to, co tutaj, na czym siedzę, to jest jakaś porażka. Porażka roku. O ten, co tutaj się zawałęsał i mnie nie widział, to ja go zastrzelę. Powiem wam, jeżeli jesteście młodzi i macie możliwość, to od razu inwestujcie w jakieś wygodne siedzenia, fotele z dobrze wyprofilowanymi oparciami, bo na stare lata, <laughs> w cudzysłowie stare, to wszystko się odbije na waszym zdrowiu. O, i jestem mścicielem, plus dwieście punktów. Fajne te, te wszystkie lampy tutaj migające w tych podziemiach. Cieknąca woda z rur, iskry, z jakichś przewodów elektrycznych. Super. Tutaj w ogóle gdzieś jak się wbiega do, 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 na jeden parking, czy do jakiejś podziemi, unosi się taki fajny kurz. Aha, mam nadzieję, że go trafię. A, mi się nie udało, ale na szczęście przyjaciel z mojej drużyny sobie z nim znakomicie poradził. A ten oto koleś poradził sobie znakomicie ze mną. Biegnę po schodach do góry. U, szkoda, że wcześniej go nie zobaczyłem, bym go strzelił w piętę. Kartonowo-gipsowa ściana, przy której zginąłem, gdy wybuchnął granat. O, a może przy tej już nie wiem, bo tu tak samo się chyba działo. Jestem chyba na najwyższej kondygnacji tego budynku. Tutaj nasz przyjaciel pruje do kogoś. Rzucę mu apteczkę. Ale spięty jakiś jestem. Czuję, że zaraz zginę, bo w ogóle nie mam takiego luzu scenicznego. O! Scen- luzu estradowego. U, biegnie ktoś, to go ubije jak nic. Nic, tylko pomoc w ubiciu. Szkoda. Mógłby jeszcze tam na dole ktoś przebiec. Bym mu pacnął chętnie w główkę. Chociaż to nie jest takie... Jest, zabiłem go. Chociaż to nie jest takie łatwe, bo oni w tym przejściu na dole się pokazują tylko na chwilkę. Trzeba, <laughs> trzeba mieć troszeczkę szczęścia, żeby akurat pacnąć go w głowę. No chyba, że już jest napoczęty, to wtedy pada na ziemię. To jest nasz. U, tam ktoś był. U, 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 pruje ktoś do mnie. Jest. Udało się zabić następnego. Nie wiem, mam problemy <laughs> z celnością. Jakoś, nie wiem, czy za bardzo się denerwuję, czy jestem taki roztrzepany, ale często właśnie, w, może to brak doświadczenia, często w mojej, podczas mojej gry je, latam tym celownikiem, walę całymi seriami w przeciwnika, a raczej obok niego. A w teorii wiem, że lepiej strzelać krótkimi seriami. Trtytyt, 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 a nie trtytyt, bo wtedy karabin lata na wszystkie strony, przecież ma też jakiś odrzut, nie?
O, tutaj się unosił ten kurz, widzicie? Czekaj, o, widzieliście, jak się unosił? A ja wam o ku kurzu. A tutaj przeciwnik nie zwraca uwagi na takie detale. Może miał je w ogóle wyłączone w ustawieniach karty graficznej. Mam tu jakieś picie, bo aż od tego mówienia za, za, zaschło mi w buzi. Jest jakaś woda mineralna. Łyknę sobie, poczekajcie. Szkoda, że go nie zabiłem, akurat piłem wodę. Kawy już nie piję. Dzisiaj, bo wypiłem dwie. No zaraz z samego rana, żeby się troszeczkę przebudzić. Nie wiem jak wy, ale jak ja wstanę rano, to dopóki nie wypiję <laughs> pierwszej kawy, to normalnie porażka wielka. Chyba mam jakieś niskie ciśnienie. Tu jest nasz. Masz apteczkę, bracie. Może ci się przyda. O, no widzicie, jak ja strzelam. Dobrze, że go w ogóle zabiłem, bo strzelam normalnie na boki, naokoło niego. Mogłem spokojnie przycelować i pry, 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 pry. Żenujący jestem. E, kiedyś był taki film, w którym jeden z bohaterów miał prze, przezwisko Sokole Oko. No to ja takim sokolym okiem na pewno, sokolim okiem na pewno nie jestem. Może raczej powinienem mieć pseudonim Adi Kurza Ślepota. Albo Adi Drżąca Ręka. Na pewno nie jest stabilna podczas oddawania strzałów. O, tam jakiś bieg fagas. O, bez obrazy. A, nie zdążyłem, chciałem go reanimować. A, znowu czuję taką chwilę zagubienia. Biegam jak jakaś błędna owca. Ups. No, za duże te hale dla mnie, wolę bardziej zwarte pomieszczenia. Up, ale fajny dodatek, nie? Super, podobają mi się te zniszczenia tych ścian, tych filarów podtrzymujące, podtrzymujących yy, następne kondygnacje. Super to jest zrobione. Patrzcie, jak te ściany są rozwalone, jakie tu jest piekło wojny. Te futryny naokoło drzwi po, poobijane. I tak dziwię się, że jeszcze w tych pomieszczeniach jakiś, jakaś energia elektryczna jest. <laughs> Przecież wszystko jest rozwalone, ale lampki stoją na biurkach i świecą.
Ło. Jupi! Jest, udało się, super. O, już się bałem, że mnie roz... rozstrzela koleś. Dobra, w lewo czy w prawo? W prawo. Mgiełka wspaniale się unosi. Mam nadzieję, że przeżyje. No właśnie. Dobra, rzucę jakąś apteczkę. Czekajcie, tam bieg jakiś. O Jezus. Wszystko dobrze? Wszyscy żyją? Tak, wszyscy żyją. Super. Mm. Jak wam się podoba ten dodatek Close Quarters? Czyli walka w zwarciu? Moim zdaniem super. Jeżeli nie, nie macie go jeszcze, powinniście nabyć. W ogóle widziałem tam na Originie, Originie są super takie pakieciki premium, które można kupić. Dostaje się wtedy powrót do, powrót do kar Karkand. Dostaje się Close Quarters, czyli walka w zwarciu, oraz dostaje się e, e, dodatek, który dopiero ma wyjść. To będą jakieś walki czołgów, nie wiem. Oho, i nie żyje ja tu o walkach czołgów. A pewnie mój przeciwnik nie miał takich dylematów, nikomu o nich nie opowiadał. Spokojnie wycelował i mi w głowę. No, coś tu się dzieje na tych schodach. Na tych schodach, zapewniam was, zawsze jest zadyma. A najśmieszniejsze ostatnio było, że u góry byli nasi, na dole byli nasi i właśnie sobie rzucaliśmy granaty. My im, oni nam. O, nie zdążyłem się go reanimować. O, granat. No, wbiegajcie panowie. Będę was kosił. Wujek was ubije jak indyki na święta. Nie ma litości, jak śpiewał kiedyś Kazik. Nie ma litości, nie ma litości, nie ma litości dla sku. Nie będę przeklinał, bo nie wiem, kto mnie ogląda. Poczołgamy się. Oho, ten nie przeżyje tej akcji, koleś. Oho, albo on przeżyje, a ja nie przeżyję. Gdzie on pobiegł? Załatwili mnie dwóch i bo nieźle im się wpakowałem prosto pod lufę.
Tak sobie teraz pomyślałem, że, że oglądają mnie jacyś młodzi ludzie, więc jeżeli jeszcze jesteście, może nie wiem, gdzie się to czyta, czy w szkole podstawowej, czy w gimnazjum, już nie pamiętam, bo to ja to miałem, to już jest za mną. Przeczytajcie koniecznie sobie książkę Kamień na szaniec. Super, bardzo mi się podobała. Mój zespół przegrał. Szkoda wielka, no ale dzielnie walczyliśmy, prawda? Fajnie było. A więc tak, chciałem wam podziękować za wspólne poranne granie. Zaprosić wam, was na następne, do, do oglądania moich następnych nagrań oraz przypomnieć, że wśród was, wśród moich przyjaciół, wśród moich widzów zostanie rozlosowana jakaś nagroda niespodzianka i wysłana do niego pocztą. Nie wiem, co to będzie, nie wiem, czy to będzie nagroda dla jednej osoby, dla dwóch, czy dla trzech. W każdym razie, jeżeli mój kanał osiągnie sto osób oglądających, będzie miał sto, stu widzów, wtedy zrobię taką specjalną urnę, wrzucę do niej wasze pseudonimy i rozlosuję wśród was tę nagrodę oraz wyślę do was pocztą. Nie będziecie musieli nawet płacić za przesyłkę. Jest to za kompletną darmochę. Dziękuję wam zatem bardzo serdecznie. Pozdrawiam i zapraszam do komentowania moich filmików i zapraszam was do ponownego odwiedzenia mojego kanału YouTube. Dziękuję, pozdrawiam i pa pa, miłego dnia życzę.